Witajcie kochani, zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj słowo o odpoczynku, tak specjalnie na ten świąteczny dzień, ale też i o tym, jak świętować. Dlaczego Pan Bóg chce nam dać wolny czas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, oczekujemy Ciebie. Prosimy, abyś wylewał się na nas, aby Twoja obecność, Twoja moc, siła i Twoja łagodność przybliżyły się do nas. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, tam gdzie Ty jesteś, staje się niebo wokół nas, przemienia się nasze życie, rozjaśnia się nasza rzeczywistość. Przyjdź Ty, który przynosisz nam życie, nowe tchnienie, który nas ożywiasz, odświeżasz. Przyjdź Ty, który wlewasz miłość. Przyjdź, Duchu Święty, który jesteś pocieszycielem. Zapraszamy Cię, oczekujemy Ciebie. Tobie zawierzamy ten czas. Z Ewangelii według świętego Marka. Zdarzyło się, że Jezus w szabat przechodził wśród zbóż, a jego uczniowie zaczęli po drodze zrywać kłosy. Faryzeusze mówili do niego: zobacz, robią w szabat to, czego nie wolno. A on im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co zrobił Dawid i jego towarzysze, kiedy znaleźli się w potrzebie i byli głodni? Jak za najwyższego kapłana Abiatara wszedł do domu Bożego i jadł poświęcone chleby, które wolno spożywać tylko kapłanom, i dał je również tym, co z nim byli. Mówił im też: szabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Tak więc Syn Człowieczy jest Panem również szabatu. Wszedł znowu do świątyni, do synagogi. Był tam człowiek, który miał bezwładną rękę, a oni obserwowali Jezusa, czy uzdrowi w szabat, ponieważ chcieli go oskarżyć. Wtedy powiedział do człowieka z bezwładną ręką: wyjdź na środek. Ich zaś zapytał, czy wolno w szabat dobrze czynić, czy źle czynić, ratować życie, czy zabić? Lecz oni milczeli. I spojrzał na nich z gniewem, zasmucony z powodu niewrażliwości ich serca. A do tego człowieka powiedział: wyciągnij rękę. Wyciągnął, a jego ręka stała się znowu sprawna. Faryzeusze zaś wyszli zaraz i naradzali się ze zwolennikami Heroda, w jaki sposób go zabić. Bardzo piękne dzisiejsze słowo. O tym, że w dzień szabatu, w dzień wolny, może się wydarzyć dla nas dużo dobrego.
Bardzo dużo dobrego wydarzyło się dla tego człowieka z bezwładną ręką. Dla tego, który w jakiś sposób nie był mocny. Chociaż faryzeusze i kapłani nie pochwalali tego, chociaż chcieli złapać Jezusa i oskarżyć Go, że robi to, czego nie wolno. Ale Jezus wie, co ma robić. Myślę, że naszym zadaniem jest uczyć się, jak odpoczywać, jak pozwolić odetchnąć swojemu ciału, sercu, naszej duszy, jakie znaleźć miejsce, czym się zająć w czasie tego odpoczynku. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ale takie jedno z trudniejszych, przepraszam, bo widzę, że ślimak tu idzie do mnie. <laughs> Jedno z takich dla mnie trudniejszych sytuacji, takich sformułowań, to to, żeby nie zawracać komuś głowy. Nie wiem, czy słyszeliście to w swoim życiu. To bardzo smutne zdanie. Nie zawracać komuś głowy sobą. I niestety tak zauważyłam, że mam takie doświadczenie tego, że czasami tak myślę o Panu Bogu, albo myślałam, żeby nie zawracać Mu głowy sobą, że On ma ważne sprawy. I przypomniało mi się to zdanie, kiedy czytałam tą Ewangelię dzisiejszą. Jak ważny ten człowiek chory był dla Jezusa. Jak on był cenny dla Niego w tym czasie tego szabatu, w tym czasie wolnym, kiedy temu człowiekowi nie należało się uzdrowienie, zdaniem faryzeuszy. Nie należało się leczenie. Nie powinien zawracać głowy w tym czasie sobą. Ale jeśli chodzi o Jezusa, to dla Jezusa był bardzo cenny człowiek. Zobaczcie, że w tym czasie objawiła się miłość Boża. Ten człowiek doświadczył miłości przeogromnej. I dla Jezusa nie miało znaczenia, co kto o tym pomyśli, czy to jest odpowiedni czas, czy nie. Jezus zna odpowiedni czas. Dlatego dla mnie Jezus wymazuje to zdanie, aby nie zawracać głowy sobą naszemu Bogu. Pan Bóg nigdy tak by nie powiedział. On jest takim ojcem, który czeka i bardzo chce usłyszeć, co ma do powiedzenia jego dziecko, co się dzieje u jego dziecka.
I zna najlepszy moment na uzdrowienie. Dobry Ojcze, uwielbiam Cię w tym słowie, które przełamuje moje myślenie, które odnawia moje spojrzenie na Ciebie. Ty pokazujesz mi się tu jako Bóg miłości, jako ten, który się interesuje, który się troszczy. Ty jesteś Bogiem, który troszczy się o swoje dziecko. Jesteś zainteresowany, zajęty. Naprawdę to dla Ciebie ważne. Uwielbiam Cię, dobry Ojcze. Nie ma drugiego takiego Boga, który byłby tak zatroskany o swoje dzieci. Chcemy Ci pozwolić, dobry Ojcze, na to, abyś to Ty sam wybierał czas, kiedy mają się dziać te ważne rzeczy w naszym życiu. Jak ma wyglądać odpoczynek, kiedy chcesz wylać na nas miłość. Oddajemy się Tobie. Amen. No dobrze. <laughs> Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejsze spotkanie. Dobrej niedzieli. Do zobaczenia do jutra.